Cześć siemanczko, z tej strony MentelSon, witam was w kolejnym filmiku z Ligi Ero. Mamy sprint właśnie na ekranach, odwrócona kolejność względem klasyfikacji generalnej. No i ten sprint y, zaczynamy od potężnego karambolu, no i utraty
Oj.
Ja już nie mam skrzydła.
wielu, wielu pozycji.
No ja też.
No i do wyścigu będziemy startować ostatecznie z piętnastej pozycji.
Też się nie dziwię w ogóle. W ogóle w petardach.
Tymana masz, Tymana masz.
Zapraszam was do obejrzenia tego wyścigu. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, no i dzwoneczka za subskrypcją.
Widzę. Znowu z tej wewnętrznej.
Z tej cholernej startuję.
No, ja też. Nie martw się.
Dobra, zobaczymy.
Połowa.
Koło.
Aby było lepiej. Uważaj.
Wow, ale zblokowałem koła. Jest za tobą ktoś?
No, ten e, Pierre, ale jest tak trzy, cztery, czterdzieści.
Nice.
Kurwa.
Zestakowali się Mercedesy.
Dawaj, dawaj.
No kurwa gość. No nie, nie, Paweł. Nie mam ochoty już jeździć.
Dawaj.
No nie mam skrzydła, stary. Jak mam jechać, kurwa?
No wiem, no. Wymień jedź. Może jeszcze będzie jakiś escek. No i proszę bardzo.
No i jeszcze. Newman przed tobą?
Za mną. Wjeżdżają.
Wardady zjeżdża.
Newman wpakował mi się w tył. Ale jarają.
Wszyscy po kolei, za mną tak samo, wszyscy. To do sztuki. Newman mnie wyprzedził. Nie mam opon już. Ale na razie jeszcze jadę. Trudno, Newman będzie przede mną, ale...
Oj, panie Szumek. Chłopie, chłopie. Narwany atakujesz, kurna. Boże, jak mnie ktoś tam pcha z tyłu.
P trzy. Ale źle dysponowałem baterią.
Nie, jest źle.